Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. E, dzisiejszy odcinek połączony, poświęcony jest e, takim, takiemu małemu miksowi figurek, który, który ostatnio do, u mnie zawitał. E, będą to dwie figurki do kolekcji Sebastiana i Patrycji, a właściwie Patrycji, i dwie do mojej kolekcji. E, przy okazji chciałem zacząć od tego, że pokażę Wam e, tak dla przypomnienia, tu najpierw ta figurka, którą będziemy e, oglądać, jest to Patronus Rona Weasleya z Harry'ego Pottera. E, tak się prezentuje pudełko, z tyłu jest tylko ta jedna figurka. Nie przepadam za tym, chciałbym, żeby, wolałbym, żeby jednak była cała seria, żeby wiedzieć, co szukamy, no ale część tak ma zrobione. Jeżeli jest to jedna figurka tylko dana, to tak, ale jeżeli jest to jakaś seria, to wolę, jak jest, jak jest zdjęcie kilku figurek. Dla tych, którzy zbierają Harry'ego Pottera, jest to odnowiony jak gdyby restock, to się też nazywa, czyli ponowne wydanie figurek, które już były, chociaż nie wiem, czy akurat tej, ale takie, w takich pudełkach teraz są figurki z Harry'ego Pottera, kiedyś były w takich ciemniejszych pudełkach. To już, że tak powiem, dla fanów pudełek i Harry'ego Pottera, niech sobie tam powiedzą sami, czy im to odpowiada. Jak otwierać pudełko, żeby, żeby go nie uszkodzić, czy tam nie zniszczyć, bo wiele osób gdzieś tutaj próbuje od góry wkładać palec i od razu gniecie tą folię, ona też się tutaj w środku zagina. Najprostszym sposobem jest otwieranie jakąkolwiek rzeczą taką tego typu, czy tępym nożykiem takim do listów, czy właśnie takim a la karta kredytowa. E, najprostszy sposób, po prostu wkładamy ją tutaj w to miejsce, delikatnie podnosimy do góry, o, żeby ten, ten tutaj zatrzask nam się wysunął. Tak samo możemy zrobić z drugiej strony. O, też podnosimy do góry i już mamy otwarte bezproblemowo pudełko. Wyciągamy figurkę z środka. Ostatnio Wam pokazywałem już wyciągnięte te figurki, żeby nie hałasować. O, tutaj też przykład, że czasami bywają tak zapakowane figurki w takie dwuczęściowe. Nie są tak składane, tylko w takie dwuczęściowe. Także to nie jest też wyznacznik jakiegoś, że to jest podróbka czy coś, czy coś innego. No dla przypomnienia też jeszcze jedna rzecz. Figurki bywają made in China i made in Vietnam. Moja teoria jest, że te z Wietnamu są lepiej wykonane, ale to tylko niektóre serie. Dobra, tak prezentuje się ta figureczka. Za dużo Wam nie powiem o Harrym Potterze. Widzę tylko, że to jest jakiś taki opiekun czy duszek, który opiekuje się daną postacią z Harry'ego Pottera, tu akurat Rona Weasleya. Taki mały, Chyba piesek. E, fajnie zrobiony, fajny ten efekt, tylko tutaj od razu chciałbym jednak chyba, żeby on był w tej wersji świecącej w ciemności, czyli glow in the dark, ale no, wygląda fajnie, ciekawie. Pewnie spróbujemy tam uzbierać Patrycji wszystkich tych patronusów. Na razie dostała jednego, żeby zobaczyć, jak, jak one się prezentują. Wykonanie fajne, fajnie tutaj widać, że nawet są pazurki. E, no, kolorystycznie jest to tylko jeden kolor, tak jak widzicie, także szału tutaj, tutaj nie ma. Dobra, uciekamy z nim i jedziemy z drugą figurką. Drugą figurką, jaką dostała Patrycja, jest Fredek, czyli Freddie Mercury z grupy Queen w rewelacyjnym wydaniu z koroną. Ona zbiera te popy muzyczne. Ja też zbieram muzyczne, ale tylko te, które mnie rzeczywiście tam interesują. Mam The Police i Pet Shop Boys. Pokazywałem Wam też dla swojego kolegi kupione grupę Slayer. Patrycja ma tam kilka tych popów muzycznych. Może kiedyś poprosimy ją, żeby też nagrała filmik, czy Sebastian. O, tak prezentuje się cała kolekcja z Queen, czyli jest cały zespół i taki Freddie Mercury w najstarszej wersji, jeszcze z lat siedemdziesiątych. A później mamy, mamy te nowsze wydania, czyli Fredek taki w, w, z Wembley, Fredek bez kurteczki, z Wembley, Fredek w koszulce i Fredek w koronie. A tak prezentuje się ten pop. Jest naprawdę przefajny. Zobaczcie, jaki wypasiony, jaki duży. Ja w ogóle mam bardzo sentyment do tych popów, które mają coś na głowie, coś dużego. E, pamiętacie, jak, jak podobał mi się bardzo Raiden z Mortal Kombat, czy wszyscy kowboje, e, czy, czy no to, co w ogóle, czy Chudy z Toy Story, czy Kowbojka, którzy mieli duże kapelusze <laughs> i wtedy fajnie się te popy prezentują. Dobra, ale zobaczmy sobie Frediego, jest naprawdę królewski, no bo inaczej nie da go się nazwać, no rewelacyjnie wygląda. Ja nie mam nic z Queen, ale szanuję bardzo ten zespół za jego wielkie hity, bardzo doceniam Freddie, wielkim artystą był i szacun dla niego na pewno na zawsze. To jednak ci artyści starego pokolenia to jest, to jest klasa sama w sobie, to co on tworzył. Dobra, zobaczmy sobie bliżej, no ta korona może nie jest tak wypasiona jak gdzieś tam chyba korona widziałem z Sherlocka, ale naprawdę fajnie, fajnie to się prezentuje. Tutaj, tutaj jest ten taki, taki materiał, jakieś tam włożone w to kryształy. Sam Freddy, no jak Freddy, no wiadomo, nie sposób go pomylić, szczególnie w tej pozie i z tą e, pięknie owłosioną klatą. Specyficznie też trzymany mikrofon, e, te buciki, które on nosił też, zawsze to były, <clears throat> przepraszam, też takie jego ulubione buty. Tu chyba jednak to były Adidasy, a normalnie on nosił takie, takie buty do e, boksu, do walk bokserskich, bo on, bo on boksował kiedyś w młodości. E, te spodenki takie z lampasami, no mówię, jeszcze raz wspomnę tą fantastyczną klatę. Zobaczcie, czy ją tam będzie dobrze widać. No, Freddy tu ma tutaj jeszcze taką narzucony ten płaszcz, czy, czy taką, e, nie wiem jak to nazwać. No dobra, przyjmijmy, że narzutkę, e, czy taką, o, pelerynę. Pelerynę, proszę. Czyli Freddy jest naprawdę, naprawdę super i bardzo, bardzo się spodobał Patrycji. Dobra, teraz to, co dotarło do mnie. E, ostatnio był odcinek e, o Edwardzie Nożycorękim. No nie było tam setek wyświetleń, nie wiem, czy mało, mało osób gdzieś tam zna ten film, ale no trudno. Ja chciałem mieć jedną figurkę, tą w, z żywopłotem, ale kupiłem sobie też takiego klasycznego, z popvinyl klasycznego Edwarda Nożycorękiego, proszę, w takiej wersji. E, dobra, już Wam pokazuję. O, i tak on się prezentuje. Jest to taki klasyczny w takim stroju e, ze skóry, taki z pełno takich zamków, czegoś, no taki sadomaso. E, te oczywiście noże, e, nożyczki, te ostrza na jego palcach, no twarzyczka przepięknie wykonana, te wszystkie takie blizny, te oczka, te usteczka, no Edward jest fantastyczny. No różni się tą troszeczkę pozą, bo ma uniesioną dłoń i tym strojem. Główka jest, już sprawdziłem, bardzo, bardzo podobna do tej z tamtego, z tamtego wydania. Dobra, na koniec zostawiłem sobie jeszcze jedną figurkę, chociaż nie wiem, czy uda mi się, o, pokażę ją Wam od razu dla porównania, jest taka trochę inna. Zdarzają się takie figurki, czyli jest, jest to doktor Ian Malcolm z Parku Jurajskiego i jest on w takiej wersji leżącej i tak też zrobione jest pudełko, czyli jest, jest trochę inne. E, normalne pudełko jest, wygląda w ten sposób. Znaczy wielkościowo są takie same, ale sposób otwierania jest tutaj taki, że, że z boku mamy tutaj to okienko i wtedy wyciągamy tą figurkę w ten sposób. E, tutaj cała, cała seria tych figurek, jest to ekskluzyw do Parku Jurajskiego i prezentuje się naprawdę, naprawdę prze, prze sweetaśnie. Pasuje nam tutaj, <laughs> jest to ta wersja taka rannego Malcolma. E, Prezentuje się naprawdę fantastycznie. E, dobra, ustawię, ustawię go tutaj tak na pierwszym planie, a resztę o, będzie tak, żebyśmy mogli mieć wszystkich tutaj. Proszę, jest Fredek, jest Patronus, jest doktor Ian Malcolm z Parku Jurajskiego. No mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Parę fajnych figurek w uzupełnieniu. Zapraszam na następne odcinki. Dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, dziękuję także wszystkim starym widzom i oglądającym, komentującym mój kanał. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!